Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Marka. Chwała Tobie, Panie. Nadeszła matka Jezusa i bracia i stojąc na dworze posłali po Niego, aby Go przywołać. A tłum ludzi siedział wokół Niego, gdy Mu powiedzieli: oto Twoja matka i bracia na dworze szukają Ciebie. Odpowiedział im: któż jest moją matką i którzy są moimi braćmi? I spoglądając na siedzących dookoła Niego, rzekł: oto moja matka i moi bracia. Bo kto pełni wolę Bożą, ten jest mi bratem, siostrą i matką. Oto słowo Pańskie. Chwała Tobie, Chryste. Usiądźcie, proszę. Nawet w życiu codziennym często jest przywoływany taki obraz, że szklanka jest do połowy pełna. Często o tym mówimy, jak patrzymy na różne sytuacje, na samych siebie, no szklanka jest do połowy pełna. Oczywiście jest do połowy też pusta. I w zależności, w którą połowę utkwimy oczy, no to to będziemy widzieli. Jeżeli będziemy patrzeć w tę pustą połowę, no to to jest prawda, no do połowy jest pusta, ale jest też do połowy pełna. I to od nas zależy, w co utkwimy swój wzrok, co będziemy chcieli zobaczyć, nad czym się skupimy, to z tego skorzystamy. Jeżeli będziemy skupieni na tym, że szklanka jest do połowy pusta, no to ta pusta część nie ugasi naszego pragnienia. Ale jeżeli będziemy ciągle patrzeć, że szklanka jest do połowy pełna, no to chociaż tą odrobiną wody ugasimy jakieś pragnienie. I to na jakiś czas wystarczy, ta połowa. Tak jest. Skojarzyło mi się to powiedzenie z dzisiejszym czytaniem, z listu do Hebrajczyków, kiedy Paweł mówi o ofierze Jezusa. Bo myślę, że jeżeli wybiórczo będziemy korzystać z tekstów Pisma Świętego, to zupełnie nieświadomie, na bazie naszych kompleksów, naszych zranień, naszej takiej tendencji do tego, żeby widzieć, że szklanka jest do połowy pusta, to ciągle będziemy odczytywać i widzieć o tym, żeby widzieć grzech w swoim życiu, że ciągle jesteśmy niewystarczalni, ciągle jest mało, ciągle jest źle, ciągle powinno być jeszcze lepiej.
Prawda jest taka, że tak. Tylko to, że jesteśmy ciągle nie tacy, ciągle za mało, ciągle niewystarczający, ciągle do połowy puści, to nie da nam zadowolenia, to nas nie nakarmi, to nas nie nasyci. Jezus mówi, ofiary ani daru nie chciałeś, ale utworzyłeś mi ciało. Bóg czyni nas nie ze względu na to, jak bardzo się staramy. Kiedy Jezus mówi, przedstawia swoich apostołów i mówi, to jest moja matka i moi bracia, bo kto słucha Słowa Bożego, ten jest mi bratem, siostrą i matką. Nie mówi w jakim stopniu. Nie mówi, że będą moją matką i moimi braćmi wtedy, kiedy doskonale słuchają Słowa Bożego, kiedy doskonale je wypełniają w swoim życiu. No nie. Wystarczy, że słuchają i wypełniają, tak jak potrafią. I to jest fascynujące. Zobaczcie, że z relacji z Bogiem to możemy dla siebie zaczerpnąć, że dla Boga czasami ta do połowy pełna szklanka jest wystarczająca. Że każdy z nas do połowy pełny jest wystarczający. To w relacji z Bogiem możemy tego wziąć, zaczerpnąć dla siebie, nakarmić się tym, że Bogu to wystarcza. To może nam nie wystarczać. To może nie wystarczać osobom, z którymi się spotykamy, bo ciągle nam będą pokazywali, a jeszcze tu niedoskonale, a tu jest grzech, tu zawalasz, to źle. Ciągle, ciągle jest ten grzech, ciągle jest niedoskonałość. To jest prawda. Nie chodzi o to, żeby mówić, że to jest doskonałe. Nie jesteśmy doskonali. Ale właśnie w relacji z Bogiem nie o to chodzi, żebyśmy byli doskonali. Bo jakbyśmy byli doskonali, to byśmy Boga nie potrzebowali. Bo sami sobą się zachwycimy, jesteśmy już tak doskonali. A tymczasem potrzebujemy relacji z Bogiem, bo On pokazuje nam, że to niewiele, które mamy w sercu, to nasze staranie, to nasze może niedoskonałe wypełnianie, to może nasze pragnienia na tyle, na ile nas stać dzisiaj. Ta szczerość, na którą nas dzisiaj stać, jest wystarczająca do tego, żeby być kochanym. Jest wystarczająca, żeby przyjść do naszego serca pod postacią Słowa i pod postacią Eucharystii. Że dla Boga jesteśmy wystarczający.
Wchodząc w tę liturgię Eucharystii, proś dzisiaj Jezusa dla siebie taką łaskę, takiego doświadczenia bliskości Boga, tej wystarczalności dla Boga, nawet jeżeli dla siebie jakoś jesteś niewystarczający, czy też dla innych ludzi, to proś Boga o taką łaskę dla siebie, żebyś umiał nakarmić się tą wystarczalnością, która jest dla Niego, tą miłością, którą Ci daje, łaską, którą kieruje do Twojego serca. Proś Jezusa, abyś umiał nakarmić się tym, jakim jesteś, tą szklanką do połowy pełną, tą częścią, żeby Pan Cię nasycił, aby pozwolił Ci wielbić Go tak, jak potrafisz, na ile Cię stać, na ile umiesz dzisiaj.